Dzień dobry, cześć, witajcie w nowym filmie. A myślę, że będzie to film, który będzie cieszył się ogromną popularnością, ponieważ zbadamy ponoć najlepsze lumpeksy w Polsce.
Podobno właśnie te tereny słyną z tego, że są tutaj najbardziej wypasione lumpy. Ja nigdy o tym wcześniej nie słyszałam, ale dużo osób tak mówi, więc na pewno chętnie to sprawdzimy i zabierzemy Was w tę podróż, żebyście i Wy mogły tutaj przyjechać i zobaczyć, czy warto, czy nie.
Jeżeli jesteście koneserkami taniej odzieży, lumpeksów, ciuchlandów, szmateksów i second handów najróżniejszego typu, to zapraszamy Was bardzo serdecznie. W tej chwili znajdujemy się w Lęborku, ponieważ jedna z Was wysłała nam info na Instagramie, że są tu do obadania przynajmniej trzy miejsca z odzieżą używaną, także postanowiłyśmy to sprawdzić, a Ciebie pozdrawiamy bardzo serdecznie.
Znajdujemy się w tej chwili w Lumpborku.
Lumpbork. Właśnie damy znać, czy miasto powinno zmienić nazwę. A następne miejsca naszego bytowania to jest Wejherowo, Rumia i Reda, ponieważ ja właśnie czytałam już w kilku miejscach e, w necie, że no poławiacze pereł, kierujcie się do Wejherowa.
Zobaczymy, czy będą to perły, czy istny sztras. Dziękujemy bardzo, zapraszamy. A, dajcie łapkę w górę, polajkuję, dobra, no i tak dalej.
Dajcie suba. I tak dalej, jakby wiecie, co macie robić. A ja wrócę do starego zwyczaju, ponieważ przypomniałam sobie niedawno któryś z naszych filmów i muszę wam powiedzieć zdrówka, zdrówka i jeszcze raz subskrybujcie nas.
Byłam w sklepie rybnym w, tym, w tej maseczce i wiecie, co ja teraz czuję? Wędzonkę. Uh!
Ja, ja czuję węgorza i paprykarz.
Po czterdziestu minutach spaceru, wywąchania kilku petów, kilku alkoholowych przełyków, e, znalazłyśmy ten oto ciucholand.
Dokładnie, dzisiaj mamy poniedziałek, także wszystko jest po pięć złotych. Najtańszy dzień! Jutro jest nowy towar.
Tak?
Koleżanko, zostajemy.
Zostajemy do jutra. Całkiem fajne. Ale drogie są, trzydzieści sześć złotych.
Nie wiem, czy to jest to. Dzisiaj jest wszystko po pięć złotych, wiesz?
A to rozmiar myślisz? Czy cena po prostu na dostawę?
Nie. Pff, tego nie wiem.
Za piąteczkę.
Super vintage. Bardzo ładne, bardzo modne odcienie. I słuchajcie, to jest siedemdziesiąt procent wełny. Super rzecz. Granatowe dieselki. Po pięć złotych, także no myślę, że ekstra. I taki sweterek w ciemnozielonym odcieniu on jest. Marie Philippe. Ale akryl i nylon, także nic specjalnego. No i to jest hit, który ja wyciągnęłam. Taka vintage'owa perełka z Picassem. Piękne kolory. Bierę.
I za malenia nie chce się jej maski zdejmować.
No,
Słuchajcie, spoko, tylko że trochę zniszczone ciuchy, ale jak lepiej by pogrzebać, to myślę, że przy dostawie jest dużo fajnych rzeczy.
pamiętaj, że dzisiaj jest ostatni dzień przed dostawą, nie?
Tak. Więc zostały takie zniszczone, ale było dużo markowych. E...
This is place to go.
Dan, dan, dan. piętnaście za sztukę.
Ten mniejszy y, anielska szafa, czy tam anielskie skrzydła, czy tam coś z aniołem, miał niewiele rzeczy, wszystkie były wycenione.
I dosyć drogie.
Dość drogie.
Mhm.
Część była firmówek, ale takich mam wrażenie mniejsze były te rozmiary z tego, co przejrzałyśmy.
Mhm.
Ym, dwie rzeczy mi się podobały, ale były mocno ściorane życiem. No ale to w środę jest dostawa z tego, co wiem, a dzisiaj jest poniedziałek. Więc na razie chusta z Picasso. Picasso dla mnie namalował.
Guess nie przestaje mnie zaskakiwać. Piękne, stare ellesse.
Tym razem wyjątkowo nie do restauracji, lecz do odzieży na wagę. Zniknęła w jaskini.
Wejherowo, może być ciuchowo.
Ciuchowo, Ciucholand.
Ponad sześćset metrów. Co?
No nie, no chyba całego nie zejdziemy.
Ale gdzie? Ja tu nie widzę, żeby to miało być sześćset metrów.
Metka ci wystaje, wieśniaro. <laughs>
Musicie pochwalić, co jest, że to jakieś pierlumpy są.
Tak.
My God.
Wielki. Ta z tą metą dalej. Lubiłam River Island. Dan, dan, dan.
Mega można y, zrobić coś fajnego z tego, nie?
Super, no.
Mega jest.
No, ma coś w sobie fajnego, taka oryginalna.
No.
Generalnie jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona tym Ciuchlandem, bo jest mega, mega przejrzyście to wszystko porozkładane.
Ja to lubię.
Oj, naprawdę można grzebać godzinami. Totalnie. Spójrzcie, jaki retro sztos. Sztos, naprawdę. Cudo. Czy tam panna Lula coś niesie z przodu, ma? Jezus Maria! Słuchajcie, moim skromnym zdaniem jestem na tak.
Spoko.
Spoko, nie?
Tak. Aczkolwiek same swetry to były naprawdę, były kurwa wjechale z metrą.
A co, a wakacje się zbliżają?
Za chwilę okaże się, czy ten ciucholand spełni nasze oczekiwania. Czy wyjdziemy z tym, czy z tym. Oczywiście pełnym ciuchów.
O nie, dzisiaj jest urlop. Dzisiaj jest urlop. Kolejna lokacja lumpeksowa. Traf. Czy to będzie traf dla ciebie? Jest to vintage. Jest to również vintage i to taki wow. Timberlandzik. Cudne. Kiedyś to by się człowiek dał pokroić za coś z wąsem, a taki spodzień to już w ogóle. Tu mamy spodnie królowej Elżbiety do jazdy konnej na kucu. Różne kolory są. Saint Oliver. Ostatnia nasza miejscówka do sprawdzenia w Wejherowie to jest szwajcarski Ciucholand. I słuchajcie, on ma opinii. Ile on miał opinii? dwieście trzydzieści trzy opinie. Świeci słoneczko, pogoda jest przepiękna, więc lecimy i sprawdzamy, co jest w szwajcarskim Ciucholandzie. Las, Jelese, czy Cing Ciang Ciese, Pixiang. To jest bardzo fajna sprawa. Taka długa, ale strasznie znachacone. Takie zniszczone mega te ciuchy są. Szkoda, że małe, szkoda, że stare, szkoda, że zniszczone i szkoda, że nieoryginalne. Jesteśmy pod kolejnym ciuchlandem. Słuchajcie, no ja nie wiem, czy to nic nie... A nie, jadłam miodek. Ciucholand.
No to teraz po prostu wyniosła miód z pasieki i koniec. Było, trzeba było zjeść. Zjedliśmy śniadanie o dziesiątej, jest godzina siedemnasta i jesteśmy głodni.
Jedliśmy o dziewiątej, a jest siedemnasta. Dobra, chodź, bo zaraz nam zamkną. Patrzmy, co się tam dzieje.
Do osiemnastej.
Lulusia za kratami. To jest wszystko zakratowane, nie mogę tego skumać. Słuchajcie, taka mała krówka dla jakiejś małej dziewczynki słodkiej albo chłopczyka. sto procent wełenka. Takiej butelkowej zieleni. Ilość swetrów to jest coś niesamowitego. Swetroza. Oddawaj mi! Oddawaj! Daj! Tu nie jedna dziewczyna byłaby zachwycona. Takie śliczne vintage'owe kwiatuszki. Sweter jest e, nie vintage, ale super. Tutaj mamy prawdziwego sztosa vintage'owego, real leather. Bo jest bardziej rudy w rzeczywistości. Można fajnie go odpimpować. Nic nie biorę.
Iza, potrzebujesz taką sukienkę?
Jaką?
<laughs>
Tu jest w ogóle crazy maszyna, że jak coś wyjdziecie z przymierzalni, nie kupujecie, to pani taką gorącą parą to przylatuje. Nie wiem, czy to coś daje w epidemicznym kontekście, ale wow, wow! Polary, swetry, subskrybuj Los Angeles, Warsaw.
W tej cudownej scenerii lat dziewięćdziesiątych, czyli płytek z lat dziewięćdziesiątych. Chcieliśmy Wam powiedzieć, że nie jesteśmy w stanie ogłosić, że są to najlepsze ciucholandy w Polsce. Jednakże są dość dobre i dość fajne. Można trochę pogrzewać, jednak najlepszy znalazłyśmy jak do tej pory, do tej pory w Rumi.
I to jest Ciucholand nowy.
Tak.
Przy ulicy niefiltrowej, tylko
Eee, eee,
Starowiejskiej, może skoro apteka starowiejska.
możliwe. Jak coś, to podamy Wam tutaj, gdzieś Wam wyjedzie. Mamy trochę ciuchów, będzie haul.
I ja powiem Wam, że troszkę mam niesmak, ale troszkę się cieszę, że jeszcze odkrycie tych najlepszych miejscówek w Polsce ciucholandowych jest przed nami.
Tak, kończymy. Jeżeli podobał Wam się nasz film, dajcie nam znać o tym w komentarzach. Jeżeli podobał Wam się, dajcie nam lajka.
Koniecznie.
No i oczywiście możecie nam powiedzieć, czy przypadkiem w Waszym mieście gdzieś w Polsce nie ma najlepszego ciucholandu.
Bo może złoży się tak, że będziemy tam po drodze. Tak. A mnie pani się zapytała, czy mi nie przeszkadza to czarne, co mi weszło do oka. Ściskamy Was bardzo serdecznie. Spisujemy się w komentarzach. Papsi!
I could stay like this, forever following you. Just don't get too far, and I'll be right where you are.